Szczęść Boże, kochani, witajcie, pozdrawiam Was pięknie w czwartek, dwudziestego szóstego czerwca o poranku, kiedy towarzyszy nam znowu oczywiście Boże Słowo i chcemy zaprosić je do tego, by ono budziło nasze serca, by te impulsy rzeczywiście odbijały nas i podbijały nasze tętno, szczególnie to duchowe tętno. Wołajmy więc wspólnie, najpierw zatrzymując się nad słowem z Ewangelii według świętego Mateusza, to rozdział siódmy od dwudziestego pierwszego do dwudziestego dziewiątego wersetu. Ewangelia według świętego Mateusza, siódmy rozdział od dwudziestego pierwszego do dwudziestego dziewiątego wersetu. Jezus powiedział do swoich uczniów: nie każdy, który mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Wielu powie mi w owym dniu: Panie, Panie, czy nie prorokowaliśmy mocą Twojego imienia i nie wyrzucaliśmy złych duchów mocą Twego imienia i nie czyniliśmy wielu cudów mocą Twojego imienia? Wtedy oświadczę im: nigdy was nie znałem. Odejdźcie ode mnie wy, którzy dopuszczacie się nieprawości. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom i runął, a upadek jego był wielki. Gdy Jezus dokończył tych mów, tłumy zdumiewały się jego nauką. Uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak ich uczeni w piśmie. Dzisiaj, kochani, Jezus się troszczy o nas i o nasze fundamenty i mówi: ja marzę o tym, by to wasze życie było silnie zbudowane na, na porządnym fundamencie, jakim ja jestem. Nie na piasku, nie na glinie, nie na tym, co jest nietrwałe, ale na obietnicy, która jest najbardziej trwała i najsilniejsza. Na mnie, na samym Bogu, mówi Pan. Ja chcę, byście byli szczęśliwi, ale musicie mi zaufać. Bez zaufania, bez oddania w całości swojego życia to wszystko na marne. Na jakim fundamencie ty dzisiaj budujesz?
Na czym opierasz swoje życie? Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Budujmy na dobrym fundamencie, na samym Bogu. Idźcie w pokoju Chrystusa. Do zobaczenia z Panem Bogiem.